They actually tricked me, and
Tak naprawdę szwajcarska telewizja mnie oszukała. Poważnie nie myślałam, że pojadę na Eurowizję, po prostu chciałam spróbować.
everything that day was just felt so right.
To była świetna zabawa.
I had so much fun right.
Teraz mogę doświadczać swojego życia w pełni i bez kompromisów.
It's the song of departure, I guess.
Na pierwszy rzut oka świat może wydawać się czarno-biały. My chcemy pokazać, że kryje on wiele innych odcieni i dlatego zapraszamy Cię na drugi rzut oka, autorski podcast OKO.press, w którym pytamy, dyskutujemy i podważamy, nie zadowalając się ogólnikami. Drugi rzut oka. Posłuchaj, by wiedzieć więcej.
Nazywam się Marcel Wandas i w tym podcaście będę zajmował się przede wszystkim kulturą, najczęściej popularną, ale i tą, którą niektórzy nazwaliby wysoką, a nawet fizyczną. Przyjrzę się temu, jak w niej uczestniczymy i jak wpływa na nasze życie. Zapraszam. Rozmawiamy z Nemo, z osobą zwycięską Eurowizji 2024 i osobą reprezentującą Szwajcarię właśnie w tym konkursie w 2024 roku. Wiem, że niektórym z Państwa może się wydawać, że to takie niecodzienne połączenie OKO.press i Eurowizja, ale przyglądamy się temu konkursowi od kilku edycji, ponieważ dzieją się podczas jego trwania bardzo ciekawe rzeczy. Mówi on sporo na temat tego, w jakim miejscu jesteśmy jako Europa, jako poszczególne społeczeństwa. I wydaje mi się, że warto jest wejść w ten świat. Zachęcam do tego wszystkich, którzy jeszcze nie są do tego w pełni przekonani. A Nemo to ciekawy przypadek, naprawdę fascynująca osoba, osoba niebinarna, to jest bardzo ważne i dlatego używam neutratywów w tłumaczeniu tego, co powiedziała mi osoba zwycięska Eurowizji 2024 i dlatego też używam ich również w pytaniach. I ta niebinarność jest bardzo ważnym tematem, który pojawia się w piosenkach Nemo w różny sposób, ponieważ można prześledzić karierę tej osoby i zauważyć, że najpierw podchodziła do swojego ciała, mówiąc o braku akceptacji, o tym, że nie czuje się dobrze, o czym też chwilę porozmawialiśmy, ale w ostatnich latach, a szczególnie w tym roku eurowizyjnym, w piosenkach Nemo widać eksplozję radości i otwartości. To podejście zostało zderzone podczas Eurowizji 2024 z dużym napięciem podczas konkursu.
Wiele z Państwa może pamiętać, że oprotestowany został udział Izraela w Eurowizji 2024. W Malmö, gdzie odbywał się konkurs, trwały bardzo duże, masowe wręcz protesty. Do końca nie było wiadomo, czy Izrael wystąpi. W końcu wystąpił. Jeszcze do tego doszła dyskwalifikacja holenderskiego reprezentanta. Przez chwilę wydawało się, że może to mieć jakiś związek właśnie z udziałem Izraela i z tym, jak właśnie holenderski reprezentant czuł się z tym, że Izrael występuje na tej samej scenie. W końcu okazało się, że tak nie było. Tak czy inaczej, był to konkurs, było to wydarzenie związane z wieloma pozytywnymi, ale też negatywnymi emocjami. No i ja, jako fan Eurowizji, już w tym momencie w pełni wyautowany przed naszymi słuchaczami i czytelnikami, nie mogłem nie zapytać o to, jak takie wydarzenie może wpływać na osobę występującą. No i o to, co powiedziało mi Nemo.
Like, first of all, I think there was like this school of performance.
Czuję, że nauczyłam się bardzo wiele o tym, jak ulepszyć moje występy, jak stworzyć ich bardziej spektakularną wersję.
Like, I learned so much about performing in those few months that I did Eurovision, like starting with the whole staging and thinking about how this interpretation of the song will look on stage, together with the director.
Bo nie chodzi tylko o to, żeby wejść na scenę i zaśpiewać. Można zrobić na scenie o wiele więcej. Eurowizja zwiększyła moje zrozumienie dla tego, co znaczy być artystą.
But then also kind of like getting to perform it over and over again and seeing the interaction of the audience with the song and which moments worked best on stage.
Dała mi bardzo wiele pewności siebie. I teraz, jako artysta, naprawdę wierzę nie tylko w tworzenie muzyki.
I feel like I learned so much about a kind of bigger version of performing.
Tworzyłem przecież muzykę przez całe swoje życie.
Before I was just like going on stage and sang my song, but then I was like, wow, you can do so much more on a stage, you know?
Ale teraz wiem, że mam coś, co jest warte opowiedzenia.
So I think that really taught me a lot. And also I think it really heightened like my understanding of what it means to be an artist, I think, in this world. And it gave me a lot of confidence as an artist. It was actually super interesting, and I never got tired or bored of it because I think you go so into detail with the performance.
To doświadczenie było bardzo interesujące. Nigdy tak naprawdę nie poczułem się zmęczony ani znudzony. Myślę, że po prostu trzeba wejść bardzo mocno w szczegóły takiego występu.
You have 3 minutes, and like my song was literally 3 minutes long. It was not shorter. It was exactly 3 minutes long.
Bardzo mocno skupić się na szczegółach, ponieważ każdy występujący ma 3 minuty, a moja piosenka trwała dosłownie 3 minuty.
And in that time, everything counts, like your every view into the camera.
Nie była krótsza, nie była dłuższa, więc w tym czasie wszystko się liczy.
At this moment, you look over there in that camera, and then you look over there in that camera, and everything is perfect.
Trzeba skupić się na każdym spojrzeniu w kamerę.
Exactly. And there's something so fascinating about that.
Wszystko musi być idealne.
Like usually performers have been before that more intuitive, more Just out of the moment, and
Każdy krok na scenie musi być bardzo dokładny. I jest w tym coś bardzo Interesującego, fascynującego. Moje występy były wcześniej bardziej intuicyjne, bardziej, można powiedzieć, wyrwane z chwili.
be able to perfect something like that is like for I found that very fascinating.
Eurowizja dała mi spojrzenie na zupełnie inne podejście do występowania.
And still, it was a performance that was different every night because there was a lot of
Mimo to każda noc była inna, każdy występ był inny, ponieważ wiele rzeczy mogło pójść nie tak.
not every move was exactly the same because I had to spin on a giant plate, and every night I was just hoping that I wouldn't fall.
Nie każdy ruch był dokładnie taki sam.
So I think it alone because of that, I was hopeful that I would not fall <laughs> from this plate.
Kręciłem się na tym gigantycznym talerzu i każdej nocy miałem tylko nadzieję, że nie spadnę. Yeah, because I heard you didn't have magnets inside of your shoes.
No.
Bo słyszałem, że nie miało się magnesów w środku podeszw swoich butów, tak?
No. Yeah. I heard. Yeah. <laughs> Every time someone said that or asked that,
Nie, tak nie było, nie było tam żadnych magnesów, mimo że niektórzy tak myśleli.
no, but
Eurowizja wydaje mi się bardzo intensywnym doświadczeniem, szczególnie ta edycja, na której wystąpiło się, wiązała się z wieloma kontrowersjami, ale z drugiej strony chyba nawiązało się tam bardzo wiele przyjaźni, bardzo wiele bliskich relacji z ludźmi, no chociażby z naszą reprezentantką Luną, z reprezentantem znanym jako Windows 95 Man z Finlandii. Powiedz coś o tym więcej.
yeah, I believe that very much.
Myślę, że to było bardzo wiążące doświadczenie, wpływające na to, że poznaliśmy się lepiej z innymi uczestnikami.
I think it was an experience that was, as you said, very bonding. Not a lot of people really understand what it
Myślę, że niewiele osób tak naprawdę może zrozumieć to, co znaczy przejść przez takie właśnie doświadczenie.
to go through like that.
To jak wciśnięcie pedału gazu i naprawdę rozpędzenie się od 0 do 100.
It's from 0 to 100 and involves so many new experiences.
I obejmuje bardzo wiele nowych doświadczeń.
So I think there's an immediate bond with someone that has done the same thing, there's an understanding, there's empathy for each other.
Myślę więc, że istnieje coś w rodzaju możliwości nawiązania natychmiastowej więzi z kimś, kto przeżył to samo.
I think that really made it easier
Pewne wzajemne zrozumienie, poczucie empatii.
with so many. I mean, obviously there's so many people at Eurovision and I didn't get the chance to connect deeply with everyone, but the people I have,
To naprawdę ułatwiło nawiązanie kontaktu z bardzo wieloma osobami. Co prawda nie miałem szansy nawiązać głębokich relacji ze wszystkimi, ale myślę, że kilka osób nadal pozostało w moim życiu.
I really, yeah, I did a lot of things this year, from the music video, but also just like when I'm in a city or promos or I hang out, and the people I love, and I hope to stay friends for a long time.
Dużo podróżuję, często jestem w różnych miastach w Europie i wtedy spędzam czas z ludźmi, których kocham i mam nadzieję, że zostaniemy przyjaciółmi na bardzo długi czas.
I'm sure actually, because even if we don't see each other for a long time, if we do, like in 5 years, there will be this immediate connection.
Nawet jeśli nie będziemy mieli okazji zobaczyć się przez lata, no to jeśli spotkamy się na przykład za 5 lat, to znowu poczujemy to natychmiastowe połączenie. Przygotowując się do tego wywiadu, wróciłem do jednej z twoich starszych piosenek, This Body. Tam pojawiają się takie słowa, które mogą się wydawać bardzo smutne. Jeżeli to ciało byłoby domem, to chętnie by mnie spaliło. Tak śpiewasz. I powiedz, w jaki sposób Udało się przejść od takiego momentu, takiej nieakceptacji dla własnego ciała, dla tożsamości, do tego momentu, w którym jesteś teraz?
I definitely feel more empowered now.
Czuję, że jestem zdecydowanie silniejszy. Uważam, że bycie otwarcie queerową, niebinarną osobą pomogło mojej pewności siebie.
Feel more confident in who I am.
Wcześniej czułam, że jestem samotny z wieloma myślami, że to, kim jestem, nie było odzwierciedlone w tym, jak inni ludzie mnie widzą.
I think a big part of my journey was being able to share my queerness with the world and being open about it, being open about being non-binary.
Teraz zauważam, że postrzegają mnie zgodnie z tym, jaką osobą się czuję. Zdecydowanie jednak są momenty, gdy niektóre z tych uczuć, które wyraziłam w tej piosence, wracają.
And before that, I feel like I felt very alone with a lot of thoughts. Also, who I was was not reflected in how people saw me. And I think that's a big discrepancy. And now that I think people just see me more for who I am, I think also my kind of self-image has bettered with that. But there's definitely also moments where some of the things in the song still feel true. The burning the house down is a metaphor for like creating space for something new,
Spalenie własnego domu to dobra metafora i dobry punkt wyjścia do stworzenia czegoś nowego.
the next line is, and I build myself a place where I feel safe.
Następna linijka tekstu mówi o tym, że chcę zbudować sobie miejsce, w którym poczuję się bezpiecznie.
And I think it's a metaphor for, like the phoenix out of the ashes, and kind of like,
Podążałem wtedy tropem metafory o Feniksie, który powstaje z popiołów.
yeah, like creating a space
Ten dom może być przestrzenią, w której możesz stać się sobą.
become the person and like just the person you want to be.
Po prostu osobą, którą chcesz być. Eurowizja była kolejnym krokiem.
And I think a lot of that was also Eurovision, like exposing myself to the world like that.
Jak skok do bardzo zimnej wody. Wymagała dużo odwagi i dużo pewności siebie. Okazało się jednak, że to było bardzo satysfakcjonujące doświadczenie, bo kiedy naprawdę pokażesz, kim jesteś, bez żadnych ograniczeń, może stać się coś bardzo interesującego.
It felt like jumping into cold water. Took a lot of like guts and a lot of, oh yeah, a lot of
Naturalne, że niektórzy ludzie odchodzą,
confidence, yeah, courage, I guess, to do so.
ale ci, którzy akceptują cię i kochają cię za to, kim jesteś, chcą cię bardziej wesprzeć, być przy tobie i kochają cię za to, kim jesteś.
But it's been very rewarding because once you really just put yourself out there for who you are, something very interesting happens, like the people that don't want you for who you are or don't respect you, they naturally kind of
Pojawiają się w twoim życiu również nowe osoby i tak naprawdę od momentu mojego występu na Eurowizji cały czas to się dzieje.
go away. <laughs> And the people that accept you for who you are and want to support you and want to be there for you and love you for who you are, they come into your life.
Cały czas obserwuję nowych ludzi przy sobie.
And that's really been happening since Eurovision and since being like out publicly for me.
Przejdźmy teraz od tej piosenki do The Code, czyli do tego utworu, który zabrało się ze sobą na Eurowizję. Jaki to był dla ciebie moment? Czy taki właśnie transformacyjny, czy w tej chwili, w której pisałoś tę piosenkę, a potem występowało się z nią na scenie w Malmö, czułeś, że to jest właśnie chwila, w której Przechodzisz pomiędzy tymi dwoma światami, tym właśnie smutniejszym, w którym trochę ukrywasz się ze swoją tożsamością do tego, gdzie ją w pełni celebrujesz?
I think The Code was a moment of joy, actually, because it was not the transformation moment.
Piosenka The Code była momentem radości, nie była dla mnie momentem transformacji.
I think that was earlier on. It was more a moment where I was so happy with the place I was in at the time, and looking at my just development as a human being, and I was out to my family, my friends, and I just felt this rush of confidence and
Ta chwila wydarzyła się wcześniej. Spojrzałam na mój rozwój jako człowieka i czułam, jak moja rodzina i przyjaciele wyrażają akceptację dla tego, kim jestem. Poczułam przypływ pewności siebie. Poczułam się świetnie ze sobą i myślę, że ta piosenka wydarzyła się i wyszła właśnie z tego poczucia, że teraz jest moment na świętowanie tego, kim jestem, gdzie jestem i jak daleko zaszłam.
feeling great about myself. And I think the code happened out of that feeling and being like kind of a celebration of where I am and how far I made it with myself.
Ale chyba nie od razu wiedziałeś, że piszesz piosenkę na Eurowizję.
I got invited to a songwriting camp in Switzerland that is known for Eurovision songs.
W tym czasie dużo pisałam dla innych artystów. Zostałam zaproszona na obóz pisania piosenek w Szwajcarii.
The last few songs from Eurovision were from that songwriting camp in Switzerland.
On jest znany z tego, że wypuszcza bardzo wiele piosenek, które potem pojawiają się na Eurowizji.
So I was like, oh, I'm going to write some Eurovision songs for other artists. That's going to be fun. And I arrived there, and I have a session
Zresztą kilka ostatnich piosenek z Eurowizji, tych szwajcarskich, pochodziło właśnie z tego obozu.
with someone, Taya, now a good friend of mine and a producer.
Wydawało mi się, że zostałam zaproszona po to, by napisać właśnie kilka z takich propozycji, które ewentualnie znalazłyby się potem w szwajcarskich preselekcjach.
And I was like, so who are we writing for? Because I know you've been to Eurovision this time. You should go again.
Przyjechałam tam i miałem sesję z Tają, moją dobrą przyjaciółką i producentką.
And she was like, no, we're writing for you. And I was like, okay, <laughs> I guess I've never thought about going to Eurovision, but I'll try it.
Zapytałam, dla kogo piszemy, no a ona na to, że tym razem piszemy dla ciebie, Nemo.
And then that day I had so much fun in the studio and writing with them and kind of letting go, because I wasn't really taking it seriously.
Ja na to, że w porządku, chyba nigdy wcześniej nie myślałam o Eurowizji, ale spróbuję.
I wasn't really thinking like, okay, I Eurovision.
No i świetnie bawiłam się w studiu, pisząc z nimi, odpuszczając tak naprawdę wszystkie emocje.
I was just like, let's try this. I had so much fun that the next day I was like, let's do that again for me.
Nie czułam, że to jest jakaś wielka sprawa, nie brałam tego do siebie.
And that's when the code happened. And everything that day was just felt so right.
Poważnie nie myślałam, że pojadę na Eurowizję, po prostu chciałam spróbować. To była świetna zabawa.
I had so much fun writing it. And I don't know, at the end of the day, we listened to the song and I was like, okay, if I ever go to Eurovision, then it's with this song.
Następnego dnia pomyślałam, zróbmy jeszcze raz kolejne nagranie. Pomyślmy o tym, co będzie dobre dla mnie.
But you didn't decide then that you are going to Eurovision.
I wtedy napisaliśmy The Code.
It was decided by the...
No i gwiazdy same się ułożyły.
No, we made the song at the end of the session and a few people entered the room and everyone was just
Tak dobrze się bawiłam pisząc tę piosenkę. I nie wiem, jak to się wydarzyło, że przesłuchaliśmy tej piosenki i stwierdziłam, że okej, jeżeli kiedykolwiek pojadę na Eurowizję, to właśnie z tą piosenką.
so fascinated by the song because it really wasn't trying to be something. It was just, we had so much fun, and I think the intention was just to be as creative as we possibly can.
Odtworzyliśmy tę piosenkę pod koniec sesji i kilka osób weszło do studia. Wszyscy byli w pewien sposób zafascynowani. Nie próbowaliśmy iść w jakimś konkretnym kierunku, po prostu dobrze się bawiliśmy i myślę, że Naszą intencją było po prostu być jak najbardziej kreatywnym, jak to tylko możliwe.
And that really just happened. And then in the end, we had this song. It was all done in like One day.
I tak się stało. Nagranie tej pierwszej wersji piosenki, od pisania przez partię drum and bassu, wokale i inne partie, trwało tak naprawdę jeden dzień. A jak wspominasz ten moment, kiedy dowiedziałeś się o tym, że no tak, jedziesz na Eurowizję? Jaka była reakcja?
So I remember it very well because they actually tricked me.
Tak naprawdę szwajcarska telewizja mnie oszukała, bo
The Swiss television, they were like, okay, yeah, so
zadzwonili do mnie i powiedzieli: ok, jesteś w pierwszej dwójce, ale mamy do ciebie kilka ostatnich pytań.
you're top two, but we have like final questions because it's really important that we answer those first.
Bardzo ważne jest, abyśmy najpierw usłyszeli na nie odpowiedź, a potem zdecydujemy, czy możesz jechać.
They told me that the day before our meeting, like the whole night.
Dali mi znać na dzień przed naszym spotkaniem.
God, we had this whole process, so many months, and now they have like final questions.
Ten cały proces trwał tyle miesięcy, a teraz jeszcze mają jakieś pytania.
Their final like questions, and be like, what happened?
Byłam bardzo zdenerwowana.
And I was like so nervous because like I'm trying to like prepare like for
Próbowałam przygotować się na te pytania, których tak naprawdę nie znałem. Nie mogłem się domyślić, o co może chodzić.
And the next day I went into the meeting at like 10 a.m.
Następnego dnia poszłam na spotkanie o 10 rano.
So yeah, Nemo, like they were like asking me how was the whole process for me.
Oni zapytali o to, jak się czuję, w jaki sposób wyglądał cały ten proces.
I was like, great, really curious to hear your final question. And they were like, yeah, so we just have one final question.
No i mieli też ostatnie pytanie. Czy chcesz nas reprezentować?
Do you want to represent at your <laughs> I was like, oh God, of course it was that.
Wtedy wszystko było jasne.
Of course it was that. And then, yeah, <laughs> then it was clear.
Yeah. The Code muzycznie to jest szalona podróż, bo mamy tam i rap, i arię operową, i taki bondowski również sznyt w jednym momencie. Jak to jest możliwe, żeby powstała właśnie taka piosenka, a jednocześnie żeby wydawała się ona spójną całością, co wydaje mi się pozwoliło ci wygrać Eurowizję?
We started with the drum and bass.
Wszystko toczyło się naturalnie.
I knew I wanted bass that day, and we mixed that.
Wiedziałam, że chcę zrobić coś z motywem drum and bassowym.
That was already like the first clash choir.
Zmiksowaliśmy to z innymi partiami, ze skrzypcami, z bębnami.
And that drum and bass were already like electronic class.
Potem stwierdziliśmy, że może to być mieszanka elektroniki i klasyki.
But then we had the verse, and I was what can we put the pre-chorus?
Napisaliśmy zwrotkę
And I just started singing like, ooh, ah, and I could be like cool.
i po prostu zacząłem śpiewać.
And then we
Ostatniego dnia nagrań jeden z producentów zagrał bardzo piękną partię na pianinie.
choir, and then we were like, chorus.
Ja z kolei pomyślałem, że całe życie rapowałem, więc dodajmy taką sekwencję rapu w zwrotce.
Last day one of chorus, like chorus the first time.
Poszczególne kawałki tego utworu Przypominały bardziej elementy domino.
I love rapping, And I my whole life, so I was like, okay, verse, let's do some rap.
Szliśmy za intuicją.
Like it was like decision after decision. It wasn't like we thought of the song as a concept at first. It was more like the individual pieces felt like domino stones. More intuition, I guess.
Porozmawialiśmy o słowach, porozmawialiśmy również o muzyce, a teraz trochę o warstwie wizualnej. Twoje teledyski bywają bardzo <laughs> ciekawe. I dwa razy wsiadłoś w trakcie ich kręcenia do pociągów. Do jednego pociągu, który troszeczkę przypomina mi taki szwajcarski pociąg, taki szwajcarski skład pędzący przez Alpy, Bernina Express, bardzo kameralny, bardzo piękny, a z drugiej strony do pociągu Eurostar, Eurostar po polsku, który mknie pomiędzy Paryżem a Londynem. Skąd ci się to wzięło? Czy jest u ciebie jakaś pasja do pociągów?
I mean, I'm from Switzerland. We're known for
No, Szwajcaria jest znana z najlepszych na świecie pociągów, najlepszej na świecie komunikacji kolejowej, więc poczułem, że muszę w jakiś sposób to zareprezentować.
so I feel like I have to represent that. <laughs> Like, I think
No, spokojnie, tylko żartuję, ale uwielbiam symbolikę pociągów.
I love of train.
Jest piosenka jednej ze szwajcarskich legend popu, która opowiada o tym, że siedząc w pociągu możesz spojrzeć w tył na swoją przeszłość, ale i w przód na przyszłość.
I think I've always been fascinated the image of trains, the symbolism of it. Like there's this Swiss song by a
Możesz wyjrzeć za okno, zobaczyć swoją teraźniejszość.
legend. His name is Manuel song about where he's like,
To jest bardzo interesująca metafora. Ale wydaje mi się, że najważniejsze rzeczy dzieją się właśnie w danym momencie i dlatego umieszczenie tej piosenki w takim kontekście było dla mnie ważne i interesujące.
people that are seated train, they see the past, and the people that
Nie wiem, czy chcę teraz <laughs> zagłębiać się w temat pociągów, ale kocham pociągi. Naprawdę je kocham.
interesting image, like it kind of looks, it's like a metaphor for how you can view life, like if you're like only like reminiscing about the past, or if you're only focused on the future, but the real thing happens, like the most important thing happens in that moment. It's an interesting, in the present moment. It's an interesting song. But yeah, I don't want to get more into trains now. I'm just kidding.
<laughs> No, please do it, please do it.
But I love trains. I love trains.
Yeah.
So we had this idea, the same as in the train, kind of being stuck in a room, and every time I like walk through the curtains, I come back at the back of the plane, and I was like, that's such a cool concept.
Początkowo ten teledysk miał być kręcony w samolocie. Mieliśmy pomysł polegający na pętli czasu, na tym, że przechodzę przez zasłonę pomiędzy poszczególnymi częściami samolotu.
So we reserved a plane in Czech,
Zarezerwowaliśmy więc samolot w Czechach, w starym muzeum, w którym chyba były wojskowe samoloty z dawnych czasów.
museum, I think like military airplanes from back in the day. They had everything confirmed, like the whole set and everything was ready to go, like make this plane, the music video set.
Wszystko było już potwierdzone, byliśmy gotowi. Ale 5 dni przed rozpoczęciem zdjęć do teledysku zadzwonili do mnie ludzie z telewizji i stwierdzili, że no przepraszamy, mamy problem, bo odwołali nasz plan zdjęciowy i w ostatniej chwili wszystko musimy zmienić.
But then 5 days before the music video shoot, I get a call from Louis, like, so sorry, we have a problem. They canceled our set. Like we can't go there. Like last minute, they told us we were already there 3 times without changing everything.
Wcześniej byliśmy już w tym muzeum 3 razy, żeby zobaczyć, jak może wyglądać plan.
And I was like, what do we do? So last minute they changed everything.
Więc pomyślałem, że jesteśmy w sytuacji bez wyjścia.
Train.
W ostatniej chwili producenci zmienili koncepcję, musieli wymyślić zupełnie nową lokalizację.
They had to figure out a completely new location. Like the whole team was already making like set designs for the plane and change it to the train. And last minute we changed the train and everything worked out well, I guess.
W ostatniej chwili musieliśmy stworzyć nową scenografię i ustawić wszystko tak, żeby mogło się wydarzyć właśnie w pociągu.
And now I'm really happy that it's in a train. I think.
Ale wydaje mi się, że ten super szybki pociąg pomiędzy Paryżem a Londynem, pomiędzy dwoma też miastami, które nigdy nie śpią, które cały czas są w ruchu, też może być pewnym punktem wyjścia do rozmowy o twoim życiu, jakąś metaforą tego, co przeżywasz. No i właśnie, w jaki sposób piosenka Eurostar opowiada o tym i w jakim jesteś momencie, bo chyba to jest taki moment, kiedy trzeba się trochę ucieszyć sukcesem, trochę wyluzować, no i pójść na imprezę.
Yeah, I think it came out of a moment,
Napisałem tę piosenkę w lipcu, byłem po podróży do wielu różnych miejsc.
time right after Eurovision.
Właśnie wróciliśmy z Madrytu
I think I wrote it in July, and I was like going about, I was going to a lot of different places.
i tam braliśmy udział w Paradzie Równości.
We just came back from Madrid, I think, and there was like a huge pride there, and a lot of celebration and parties, and we went to these buses in Barcelona as well, and like it was just like, so like it felt like a giant celebration, and also, yeah, as you say, like a celebration of where I am and who I am and who a lot of people are.
Było tam wiele imprez, również oficjalnych uroczystości. Potem pojechaliśmy do Barcelony, tam również odbywało się gigantyczne święto dumy LGBT. I dlatego poczułem, że właśnie teraz jest ten moment na świętowanie tego, gdzie jestem, kim jestem i tego, jak wielu fantastycznych ludzi pojawiło się wokół mnie.
And I just kind of took this feeling, I think, that was in me, and also with the prospect of moving to London, I really wanted to like write a song about arriving there, like metaphorically, and kind of entering this next chapter of my life.
To uczucie kierowało mną, kiedy pisałem tę piosenkę. Miałem też perspektywę przeprowadzki do Londynu i chciałem napisać piosenkę o tym, jak tam przybywam. I dosłownie, ale też metaforycznie, jak wchodzę w kolejny rozdział mojego życia.
And I think like the Eurostar is like a great metaphor for that, because as you say, it goes super fast.
I pomyślałem, że właśnie pociąg Eurostar jest świetną metaforą.
Like you enter that tunnel with like a million miles an hour. And that's how I
To uczucie, kiedy wyjeżdżasz z tunelu pod kanałem La Manche No to rzeczywiście to jest uczucie, jakbyś pędził z prędkością miliona mil na godzinę.
feel about this year in a lot of ways. It's like Thing happened so fast, and I'm just experiencing all of this like fully, like without compromise. I think it's a good image for that.
To uczucie towarzyszyło mi w tym roku na bardzo wiele sposobów. Teraz mogę doświadczać swojego życia w pełni i bez kompromisów.
It's the song of departure, I guess, into this new chapter of my life.
Twój występ na Eurowizji był szczególnie ważny, według mnie, bo po raz pierwszy bardzo wiele osób zobaczyło w telewizji, ale też po raz pierwszy w ogóle, osobę niebinarną. Czy czujesz, że to mogło mieć właśnie taki wydźwięk? Czy podchodzą do ciebie ludzie, czy piszą w prywatnych wiadomościach, na przykład w mediach społecznościowych, o tym, że twój występ miał dla nich takie właśnie znaczenie?
I can only speak about what I get to experience, and I think right now it's like people coming to my concerts and like feeling safe and proud about who they are, talking to me
No tak, ludzie przychodzą na moje koncerty i mówią, że czują się tam bezpieczni, czują się dumni z tego, kim są.
telling me their story and in context of my songs and how
Ktoś napisał do mnie coś pięknego w mediach społecznościowych właśnie o tym, że dzięki temu, że wystąpiłem na Eurowizji, ta osoba poczuła się wystarczająco bezpiecznie, by ujawnić się swoim rodzicom.
they empower me and help them with something, and how it helps like come out to their parents, or even like feel safe enough to to their parents. Something that I find beautiful is like someone wrote,
Ta osoba poczuła, że skoro osobę niebinarną pokazują w telewizji, taką osobę szanują, to również ona jest wystarczająco bezpieczna, aby się ujawnić.
yeah, I felt safe enough to come out to their parents because I realized they respect you as a person and they talk very positively about you and about your songs and your vision.
Zdałem sobie sprawę, że mogę mieć wpływ na inne osoby.
So I knew that I was safe enough to come out, and I think that's like such a big thing
Uważam, że wszyscy możemy mieć wpływ na to, jak wygląda świat.
realize that
Wszyscy możemy pomagać w tym, żeby uwidaczniać różne rodzaje tożsamości, będąc również autentycznymi dla samych siebie, autentycznymi i widocznymi.
can have as a person, we all can have an impact. That
Ja czuję, że im bardziej jesteśmy widoczni, im bardziej ludzie tacy jak my są widoczni dla innych, tym więcej osób wokół może zdawać sobie sprawę, że nie jesteśmy zagrożeniem.
this kind of thing by being authentic to ourselves and visible, you know, like visible, us are visible.
Nie jesteśmy sprawą, którą należy się martwić.
Realize that
Jesteśmy po prostu ludźmi, którzy chcą żyć własnym życiem i być szczęśliwi, jak wszyscy inni.
a threat to be worried about. We're just people that want to live our lives and be happy like everyone Else.
Fajnie, że zainteresował Cię ten temat i że wciąż z nami jesteś. Nasze podcasty powstają dzięki wpłatom czytelników i czytelniczek, słuchaczy i słuchaczek. Dorzuć się do nich na stronie oko.press/wesprzyj. Link znajdziesz w opisie każdego odcinka podcastu Drugi Rzut Oka.